Cześć, jestem Zosia ze Skalnika i dzisiaj opowiem Wam, jak działają maty samopompujące, takie jak ten ultralight Wolvena. Maty od kilkunastu lat zyskują na popularności. Na czym polega ich fenomen? Jako że są taką hybrydą pomiędzy karimatą i materacem dmuchanym, łączą zalety jednego i drugiego. Przyjrzyjmy się konstrukcji mat samopompujących. Podobnie jak materace, z zewnątrz znajduje się powłoka, która jest szczelna. W środku mamy piankę poliuretanową pamiętającą kształt z systemem komór powietrznych. No i zawór, który umożliwia przepływ tego powietrza. Po rozłożeniu odkręcamy zawór maty i mata powinna zacząć się sama napełniać powietrzem. Pianka, która jest w środku, rozpręża się i zasysa powietrze do komór. Należy jednak pamiętać, że mata w środku będzie miała takie samo ciśnienie, jak jest na zewnątrz, dlatego nie ma co liczyć, że ona napompuje się do końca sama. Trzeba jej trochę pomóc i dopompować ją. I tu w zależności od tego, czy wolicie spać na bardziej twardym lub mniej twardym, tak sobie matę dopompujecie. Jeżeli jednak macie matę grubszą, to nie musicie jej tak mocno dopompowywać jak te cienkie, bo ona i tak zapewni Wam odpowiedni komfort snu, nawet przy lekkim niedopompowaniu. Pamiętajcie, że jeżeli kupujecie nową matę, która leżała długo zwinięta, ona będzie potrzebowała więcej czasu na to, żeby się rozprężyć. Tak samo jak przechowujecie maty w domu, najlepiej przechowujcie je rozłożone. Potem tylko składacie je na czas transportu i przed planowanym noclegiem rozkładacie. Mata wtedy ma szansę szybko się rozłożyć, pianka się rozpręży i macie zapewnione wygodne spanie w krótkim czasie. Po zakończonym biwaku w bardzo prosty sposób możemy złożyć matę, dzięki temu, że ta pianka naprawdę świetnie się kompresuje, a zawór uniemożliwia cofanie się powietrza. Także mata nam się nie rozłoży, jak tylko rozluźnimy uścisk. Maty samopompujące są dużo wygodniejsze niż karimaty i lepiej izolują niż materac dmuchany. Jeżeli nie jesteście jednak przekonani, czy to jest system spania odpowiedni dla Was, to odsyłam Was do materiału Bartka, który w swoim filmie porównuje najważniejsze cechy karimat, materacy dmuchanych i mat samopompujących. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.